Wylosuj w Hot Wheelsach, jaki samochód masz znaleźć podczas biegu. Let's go!
Dostałem taką paczkę prezentową od Mattela z Hot Wheelsami i zobaczymy, co z niej wylosuję. Może o, będzie to. I uwaga! Porsche 911. Let's go! Robiłem już wcześniej podobny challenge, tylko że z gumami turbo, gdzie losowałem z obrazka, jakie auto mam znaleźć i nie miałem bladego pojęcia, jak zrobić to z Hot Wheelsami w sposób losowy. I jako że dostałem tego Mystery Boxa, to w końcu mogę to zrobić i na samym końcu, po znalezieniu tego samochodu Porsche 911, pierwsza osoba, która mnie obserwuje, dostanie ode mnie właśnie ten samochodzik z Hot Wheelsa. Ale jak widzicie, do tego jeszcze długa droga, bo prędzej udało mi się znaleźć takiego Brabusa, niż właśnie to Porsche, które muszę znaleźć. I później ruszyłem w dalszy bieg, mając nadzieję, że znajdę jeszcze jakieś ciekawe samochody i szczerze, nawet nie spodziewałem się tego, co znajdę dzisiaj i też kogo znajdę. Ale to zobaczycie dopiero w dalszej części filmu. I jeśli możecie, to dajcie też znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich dłuższych poziomych treści, czy jednak wolicie krótkie, pionowe, takie bardziej tiktokowe. Ja czytam wasze wszystkie komentarze i feedback w tej kwestii dużo dla mnie znaczy. A jeśli już mówimy o komentarzach, no to dużo z was chciało, żebym podczas biegu znalazł to słynne warszawskie jajko, no i proszę bardzo, oto ono jest. I dosłownie za każdym razem, jak obok niego przebiegam, to zawsze ktoś tam jest i robi sobie z nim zdjęcia. I teraz czas na pierwszą z tych bardziej niespodziewanych rzeczy, bo biegnąc w stronę hotelu europejskiego, gdzie miałem nadzieję znaleźć to Porsche 911, zatrzymałem się na chwilę i zobaczyłem w oddali taki samochód.
Buggy, dlaczego ty jesteś wszędzie?
No i jest to oczywiście słynna panterkowa Tesla Bagiego, którą już wcześniej kiedyś znalazłem i do tej pory jest to najbardziej lajkowany TikTok na moim kanale. A wracając do Porszaków, mamy tutaj kolejną Panamerę i później znalazłem samochód w kolorze takim jak ten Hot Wheels, ale był to Mercedes AMG GTR. I teraz już zacząłem kierować się w stronę hotelu europejskiego. Jeszcze kawałek dalej zobaczyłem takiego pięknego Bentleya, a pod samym hotelem europejskim zaczął się zbierać jakiś tłum i szczerze to nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi.
Wiesz może, co tu się dzieje?
Chyba czatują na Lopez.
Na co?
Na Jennifer Lopez.
Co? To jest Jennifer Lopez?
Chyba tak.
Serio?
Tak niby.
A.
No dobra, wszystko fajnie, ale teraz zobaczcie, jaki McLaren stał właśnie wtedy pod hotelem europejskim. Dokładnie jest to model 600 LT, jeden z dwóch McLarenów, które widziałem w Warszawie. I do tej pory dalej nie dowierzam w to, że udało mi się znaleźć Brabusa, McLarena i dalej do tej pory nie znalazłem żadnego Porsche 911. Ale na szczęście w końcu los się do mnie uśmiechnął, bo zobaczyłem, jak jakieś auto przejechało przede mną, no i było to właśnie to Porsche, którego szukałem od samego początku tego filmu.
Także mamy to. Pozdrawiam.
Daj neta.
Da nie masz neta w telefonie, Jezu, ale bida.
Kończył mi się. Tak wyszło TV.
O, nie, no klasa.
Obserwował.
W takim razie proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Porsche dla ciebie.